Cześć wszystkim, z tej strony ikul, witam was w kolejnym odcinku serii Rogue Legacy. Znowu na nowym mikrofonie. No i zobaczymy, jak wyjdzie dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że dzisiaj nic mi nie przerwie. Ostatni odcinek był raczej średni. No i wiecie, co założyłem w tym mikrofonie? Tak, to w ogóle gram jakąś postacią już. Czekajcie, kim ja tu grałem? Lady Lisa. To jest na pewno barbarzyńca. I znowu tak w środku odcinka. A, pamiętam, co się stało. Po prostu mam... Ostatnio miałem jakieś problemy z nagrywaniem. Przez te właśnie spowolnienia. Spowolnienia, jakieś lagi czy coś takiego. Zresztą co teraz widać. Wydaje mi się, że to po prostu wina mojego kompa. Że komp mi nie wyrabia. Więc albo to jest powodem, albo po prostu wielkie postacie już mi lagują, co byłoby trochę dziwne. Zresztą w Rogue Legacy też dawno nie grałem. Aj, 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 aj. Gin, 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 szmaciarzu. Ta, na pewno chciałbyś. Aj, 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 zombiaki. O, inny czar. Blades Wall. Ściana z miecza. To jest teleporcik. A tutaj z tego, co mi się wydaje, jest wieża. I tu już mają 38 poziomy. Ciekawe, czy mógłbym sobie na nich nafarmić. To znaczy, widzicie, fajnie mnie odrzuca. Spoko, spoko. Ale czy po zabiciu tego typa dostanę dużo złota? Bo wydawało mi się, że ze szkieleta było nie. Jednak nie. Też jeszcze nie mam co lecieć. W ogóle jakieś tu rakietnica odwalona. Nie, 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 nie. Spierdzielam stąd. Nie ma sensu.
Okej. Znowu na początek. Za tymi wielkimi postaciami się naprawdę łatwo nie gra. O właśnie, o tym mówiłem. O, podwójny skok mam. W ogóle zapomniałem o nim. A w ogóle, co do Rogue Legacy. Nie wiem, czy wiecie, ale na początku sierpnia, tylko że nie zdążyłem jeszcze o tym powiedzieć, bo ostatni odcinek z Rogue Legacy był jakiś miesiąc temu. Na początku sierpnia na PS Vita weszło właśnie Rogue Legacy. Jest w jakiejś w cenie około 54 chyba, 50 chyba 4 zł, z tego co pamiętam. Ale sądzę, że nie będę sobie go raczej kupować, bo i tak już w tym miesiącu i tak mam za duże wydatki, jeśli chodzi o PlayStation. Wiadomo, tam jakąś grę sobie człowiek chciał kupić, czy usługę PlayStation Plus doładować. Wiadomo, wszystko co dobre się kiedyś kończy. Jezu, ale mi to spowalnia, czemu tak? Może to właśnie dlatego, że jest to wow, jaki wielki. Chciałbyś. Gin, gin, gin. Tylko że jak jest wolniej, to się łatwiej w to gra. <laughs> Taki plusik z tego. O, widzicie, i znowu pach. O! Skrzynka! Nowy blueprint. Silver chestplate, chyba jeszcze go nie miałem. O Jezu, te postacie po prostu powiększone tak mnie denerwują. No, na pewno. Dobra, spoko, ziom.
Uff, a widzicie. Podwójny skok się przydaje. Nie wiem, pójdę najpierw w prawo. Blaze Lock, nowy mag. No. Nowy rodzaj maga. No właśnie widzicie. Gra Barbarian Queenem, czyli królową barbarzyńców, bo tak się nazywa ta klasa. Jest nawet spoko. Dlaczego? Bo ma dużo życia. Niestety gra na tych śmiesznych lagach jest w ogóle dziwna. O, mamy wejście do drugiego bossa. Wiecie, jak mnie kusi, żeby sprawdzić, co tam jest? Chyba sobie sprawdzimy. W zasadzie dawno nie było żadnego odcinka. No, o, jeszcze życie wpadło. Co mamy jeszcze tutaj? A jeszcze zabijemy tych, może jakieś tam złoto wypadnie, czy coś. Ja mi się wydaje, że przez to, że postać jest duża, dlatego coś jest nie tak. Dobra, dobra, dobra. O, skrzynka. O. I więcej, więcej, więcej złota. 2000 jak na jeden run, to w zasadzie no nawet nie jest źle. Będę mógł sobie coś kupić. No jak fajnie. I bierzemy się za bossa. Co my tu mamy? Co to jest? Co to jest?
O, w pizdu, Aleksander. Zapomniany, The Forgotten. Panie Aleksandrze, co pan w ogóle... Ja pierdzielę, co pan robi? Ależ panie Aleksandrze. Nie no, zginę. Nie wiem, jak z nim walczyć nawet. No, widzicie, i taka to jest właśnie walka. Z kolegą Aleksandrem. Aleks, nie, no i niestety. Tak się skończyło. Dobra, Lady Jane 4, Lady Winry 2, Lady Andrzej 2. Nowy charm, zatrzymanie czasu. Arcymag. Barbarian Queen. Co to jest? Farsighted, Stereo Blind. Postać bardzo podobna do tamtej, tyle że ta jeszcze ma dalekowzroczność. Lady Jenny jest lesbijką. Tunnel Vision. Bo brak jakiejś widoczności przestrzennej, jest liczem, tak więc jest słaba. Arcymag. Andromorfia. A może wezmę Lady Winry. Tak. Czy to w ogóle lepszy minera? Wiecie co? Może lepiej zainwestuję w jakieś... No, ma dalekowzroczność. Czemu mi teraz gra spowalnia, to nie wiem. Będę musiał coś pokombinować, ale widocznie to jest tylko w przypadku Rogue Legacy, nie wiem. No nic nie zmieniałem w opcjach. Pokombinuję coś przed następnym odcinkiem, żeby już nam nie zamulało. A póki co kupię sobie Silver Chest, żeby mieć więcej defa. Hełm mam w zasadzie dobry. Knight Sword jeszcze kupię, też więcej damage'a się przyda. Tu blodów zakładać też nie będę, nie ma sensu.
Więc to by było na tyle. Jeszcze tylko się wrócę, zobaczę, w co mogę zainwestować. Jakieś może punkty życia dodatkowe. O, akurat. Pach. Dobra, przed następnym odcinkiem postaram się to zrobić. To znaczy, żeby mi gra normalnie chodziła. Nie wiem, czemu mi teraz muli. Może coś w ustawieniach pokombinowałem i tak to się stało. Tak więc dzięki na razie i zapraszam Was na kolejne odcinki, które ukażą się już niebawem. Trzymajcie się.